Wykonania tego doświadczenia potrzebna nam będzie fenoloftaleina, woda i sód. Najpierw sprawdzimy odczyn wody za pomocą wody i fenoloftaleiny. Nie obserwujemy żadnego, żadnej zmiany. Następnie uprzednio osuszony sód przeniesiemy do kolby z wodą i przykryjemy folią aluminiową. Teraz za pomocą zapałki sprawdzimy wydzielający się gaz. A kolejno możemy sprawdzić odczyn powstały w kolbie. Obserwujemy zmianę barwy.